Yo, z tej strony FornalTV. Witam w mojej kebabowni. Jebać ECPU, skurwysynów, łapią tylko łomów i ruchają dzieci. Aha. Insert kremówka. Yo, FornalTV z tej strony. Jedziemy. Siema grubasze, wyciągajcie z te kutasy. Bomba wleci dzisiaj, tutaj łapie ściskam. Nie mogę się dostać, w cipkę twoją wciskam. Chuje mi zrobicie cwela, jebać was poprzedczas. ECPU, jebał was pies, sraka mi tu leci, bo jestem lany jak dzieci. Nie jestem ułomny, gówno żrecie wiem, haha, Alex Kante szmata, nie jestem atułata. Myślisz, że ty prokurator, pędzlem jednym jesteś, aha. ECPU, weź się mocno wystraj, dziś walą tu, tu. Nie musi się bać, mała, dam ci dziś kebaba. Gówno śmierdzi, bardzo śmierdzi, jebać ECPU, bo to śmieci, nie jestem bez powodu gruby. Powpierdalam ci kieszli, ale brzuch na popójmy. Dobra cele, Aleksander, naskocz mi na chuja, bo to czuję. Zaśpiewaj dziecku kołysankę, bo cwele jesteście śmiecie marne. ECPU, weź się mocno wysraj, dziś walą tu, przy dzieciach konia. Pedofile baczność, fornal rucha małą. Nie myśl się bać, mała, dam ci dzisiaj baba.